Witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia pięć. A dzisiaj pragnę Wam zaprezentować modyfikację Realistic Weather do Farming Simulator dwadzieścia pięć. Także tak, na początku skupimy się na trzech najważniejszych rzeczach. Modyfikacja to wprowadza ekstremalne susze, burze śnieżne oraz trzecią z rzeczy, którą wprowadza, to były ekstremalnie gęsta mgła. Ale oprócz tego przebudowuje system uprawy roślin. A mianowicie, jak podejdziemy sobie teraz do pola, to macie coś ta-, macie zupełnie przeprojektowaną informację o polu. A mianowicie wzrost, no to zostaje, ale wzrost zbioru macie tylko siedemnaście procent na razie. Nawiezienie macie już, mamy już sto procent i wilgotność mamy dwadzieścia osiem procent. Idealna wilgotność to jest od dwunastu do osiemnastu procent dla owsa, ale dla każdej innej uprawy, jakbym przeszedł się po polu na przykład, nie wiem, na kukurydzę, to tam doskonała, idealna wilgotność to będzie od piętnastu do dwudziestu procent. I tak przysłowiowo dla każdej ide i innej uprawy inaczej. I to będzie też miało wpływ na swoją, e, na właśnie na f-, na plon po prostu. Jeszcze kontynuując wątek zbiorów i ogólnie roślin, bardzo ważne znaczenie ma też, kiedy zbieracie owies, no i każdą zresztą z innych upraw. Dlaczego? Podchodząc tutaj i teraz przewijając, padał niedawno deszcz i wilgotność była bardzo duża i bieżąca rentowność cały czas rośnie, bo wilgotność teraz będzie spadać i będzie lepsze do, do zbioru. Te, zobaczcie, jest pięćdziesiąt cztery procent teraz wzrost zbioru, a za chwilę powinno to się poprawić jeszcze. pięćdziesiąt pięć już jest. Bardzo duże różnice są, gdyż wilgotność sobie spada cały czas. No i mamy naprawdę bardzo dużo śniegu, jak widzicie, zobaczcie. Ten murek został aż dosłownie zasypany. Więc sprawdzimy teraz, czy da się to w ogóle przepchnąć i zobaczymy, czy za chwilę, czy jeszcze może więcej nasypie. Bo jestem tego bardzo ciekawy ogólnie. Spróbujemy to przepchnąć, ale nie, zobaczcie, normalnie siadłem po ośkę. Nie no, nie, no, nie, nie mogę, na raz tego nie przepchnę. To niezła zima. Zakopałem ciągnik. Czyli po samym śniegu pojadę, ale już przepchać go siadam.
Nie jestem w stanie wyjechać po prostu. Także zobaczymy teraz, czy jeszcze da radę, żeby więcej tego śniegu, że tak powiem, spadło. Bo jestem ciekawy, niby do piętnastej miała padać, ale już jest po piętnastej tyle czasu, więc zobaczymy. Póki będzie mroźno, to, to będziemy sprawdzać, bo ja jestem ciekawy, czy jeszcze więcej. Chyba nie, no to już jest naprawdę dużo. Dobra, przestało padać, więc no nie jesteśmy w stanie wygenerować więcej, no ale no to i tak jest gigantyczna ilość śniegu. No nie ukrywajmy tego. Także co? Widzimy się, jak uda mi się zrobić mgłę. A więc udało mi się zrobić kolejną rzecz, a mianowicie gęstą mgłę. Jak widzicie, no może jest gęsta, ale czy jest aż tak gęsta, jak myślałem, że będzie? Konsolami, komendami myślę, że da się ustawić yy, bardzo podobną, mi się wydaje, tak osobiście. No nie jest to jakaś nie wiadomo jak gęsta mgła. Zaraz jeszcze... O, jeszcze grad do tego. No dobra, no teraz może i rzeczywiście przez ten grad jeszcze jest ta... Jest ten efekt jeszcze bardziej widoczny, ale raczej nie, nie, tutaj nie widzę raczej tego, aby ta mgła była gęsta, więc został nam jeszcze tak naprawdę efekt suszy tylko. Zobaczymy, czy uda nam się w tym roku po prostu to zaobserwować. Także co, widzimy się już, jak spróbuję właśnie gęs-, y, zrobić tą y, suszę, bo to losowo się jakby w tym modzie wszystko dzieje. Więc nadchodzi susza. Zobaczymy, co to spowoduje w plonach. Po prostu jakieś straty, czy... Zobaczymy, czy te plony się popsują, będzie jakiś efekt wizualny. Jestem ciekawy, bo on tak naprawdę... Tam chyba mod... Właśnie nie patrzyłem w opisie modyfikacji. Kurczę, ale raczej wątpię. Raczej by było to napisane. Mam wrażenie, że nie było nic takiego napisane. Nadchodzi susza. Tutaj nic, żadnego znaczka ogólnie nie ma. trzydzieści stopni. Zobaczymy w ogóle, do jakiej temperatury wzrośnie, do jakiej skali temperatura urośnie po prostu. Tu na razie jest, że trzydzieści cztery ma być najwięcej, ale zobaczymy. No na razie wszystkie te dane są zatrzymane, wilgotność zero zero. Czy coś się w ogóle wydarzy? To jestem ciekawy.
Tak naprawdę te dane to już są jakiś czas u mnie się na, na tej uprawie utrzymują, więc jestem ciekawy. Trwająca susza. czterdzieści pięć stopni. No ale nie, no dane na razie... Na razie nic się nie wydarzyło. Jakby jest... No nie wiem właśnie co, co, co mogę skomentować, ale na razie nie widzę w ogóle jakichkolwiek zmian podług tego, co było. Te czterdzieści cztery stopnie nie wywołały tego, że ta uprawa po prostu uschła. Więc w sumie sam ten jakby, to jest tak naprawdę chyba dla nas tylko jakby graficznie, no i jako ciekawostka ten mod ja oceniam osobiście, bo nie spowodowało to żadnych zniszczeń w uprawie. Jak już następnego dnia będą bardzo dobre warunki, no to będą oczywiście, y, te plony powrócą tak jakby trochę w pewien sposób, tak patrząc na przynajmniej opis. No i oczywiście jakbyście, nie wiem, mieli teraz żniwa robić, no to oczywiście te czterdzieści stopni by powodowało problemy. Ale myślę, że ta modyfikacja ma sporo uproszczeń, które powodują, że no, że tak powiem, nie jest aż tak realistyczna, jak myślałem, że będzie. Ale jest to oczywiście modyfikacja fajna i ciekawa, gdyż tak jak mówię, no wprowadza trochę zmian, ale na przykład ta mgła też nie była gęstsza dużo od tej, której można wywołać, więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wyjaśnił, jak ta modyfikacja działa. Widzimy się w następnych. Cześć!